Dobra, zobaczymy, co to będzie.
Ty, a ja taki film oglądałem, jak małpa ten kota szarpała, chłopie.
Ja bym go kurwa złapał. Ty.
Widziałeś to? Na Facebooku.
Ty, ja, słuchaj, a ja widziałem filmik, tak papież trochę dziecię super.
Papież jest święty. Papież jest święty, nie obrażaj go, ty kurwo.
Teraz was słyszę, cicho.
O, o.
Jesteście kurwa w czołgu, cicho, uspokójcie się.
A, dobra, dobra, dobra.
<laughs> No. Ale no jest.
A jest stream teraz? No to trzeba Kamza tylko wyrzucić z konfy i możemy.
A, bo jest stream, kurwa.
Pozdrawiamy widzów, Kamza trzeba.
Chłopie i jest kurwa stream, a mi się wyzwanek debile.
<laughs> Ogółem trochę napięta atmosfera w czołgu jest. Niestety.
Właśnie. Czas.
<laughs>
Jeden się kurwa śmieje z kot, drugi co pierdolę.
Nie.
Nie dość, że ciasno, ktoś jeszcze piernął, kurde, nie wiem, o co chodzi. <laughs>
<laughs>
Ty, ale dalej nie jest pełnoekranowa, nie? No jakaś taka lipa.
Musisz to masz podać ten linka, bo ja nie wiem, jak wbić do ciebie. Bo ja kanału nie mogę wyszukać.
O Boże. Podaj mu wszystko.
Zareklamuj się, to masz tutaj na konfie. Zaraz wbijemy do Xa, zabierzemy mu widzów.
Zabierzemy widzów, tak jest.
<laughs> Czy Tomasz Polo chce? O, co?
Ty, ale dalej nie jest pełnoekranowa, nie?
Gdzie tam? To...
Może jakaś taka lipa.
Musisz Tomasz podać ten. Lagi cię strasznie.
Te Palago, wyślij mi kurwa linka do streama.
Ja kanału nie mogę. O, już.
Już ci wysyłam, spokojnie tam.
Jebana kurwa mnie nie chce przyjąć kopalni.
Widać, że ja już... No.
Ja mnie na kurwia.
Jak mówi ten Kams? Jak mówi na streamie?
Brzydko mówi.
To zamknij pizdę, celu.
Brzydko mówią kamziorki, bardzo brzydko.
Gdy zapomniałem,
No dobra, weź tam.
No czata mam wyłączonego. <laughs>
Kamzie, na co zbierasz? Na złote klapki? Kamzie, na co zbierasz? Na złote klapki?
Ja zbieram, ty mi powiedziesz.
Kamziorek... Dobra, nie.
Ja zbieram na PSFK.
Czy kamziorki chcą nowy Audi? Ej, ej.
To dobrze widać?
Klikaj. Nieprzeznaczone dla dzieci. Moja transmisja. <laughs> Zaraz już wchodzę, czekaj. Tylko błogo mi się wykorzysta, bo tutaj w Margonemach błogo mam nałożone, poczekaj.
Czekaj w ogóle czy...
Kamziorek, chwaliłem się już, że Lega z Persa mi nam spadła.
Chuj tam.
Już plik na konto przyszedł. Wiesz, o co chodzi? Kamzior, plik na konto już przyszedł za Legę z Persa. Masz coś do powiedzenia w tej kwestii? Pytam się ciebie coś.
No to sobie.
Kamzior, 5,5G prawie siedzi na koncie. Kamzior, pierwsze 5 miliardów jest jak pierwszy kams, wiesz co chodzi?
No.
Rozumiesz, co chodzi, że 5... Kamzior chce złoto kupić w przeliczniku 1,6? No? Pytam się.
Ty, a dalej dudni ten stream, tak?
Nie no.
Brzęczy?
Zaraz zobaczę, poczekaj. Zrobię tylko tutaj jedną rzecz. Jestem Kamzie w mieście przyjmę.
O, dostałem.
Dobra, Kams, co sądzisz o takim wyniku, że w godzinę wpadło 78 M i kilka unikatów? Może być, czy nie?
Kurwa, to kurwa frajerze będę.
Mów, pytam się ciebie coś. Yeah.
Mogli teraz.
Co?
No gadam sam do siebie.
Do siebie gadasz sam?
No. Nowa kopalnia.
No, ej, nowa kopalnia, ej.
No ale co harszczysz mi tam? Harszczysz, tak? Powiedz. Mówię do ciebie.
Ja w ogóle do Polaku to trzeba rozmawiać z czatem, nie wiem.
No właśnie.
No, czat ze mną rozmawia.
Co? Co?
Tomasz Poloch na pytanie. Tomasz Poloch na pytanie od czatu czeka. Nie przeszkadzaj.
No właśnie. Jakie jest pytanie?
To masz... Ja mam pytanie, mam pytanie. Powiedz mi, za ile byś wyruchał samica?
Ty, Tomasz, ale ty masz czat wyłączony.
No właśnie widzę.
A.
Dobra, nie możesz mieć wszystkiego.
Nie, czekaj.
Cicho. <laughs>
Czekaj, czekaj, wideo. Ej, czemu czat wyłączyłeś, Tomaszu?
No po co, jak mam głosowe? O.
Ale, no tak, ale w sensie wiesz, nie widzisz, co ludzie piszą, nie?
Ale buczy dźwięk, czy nie?
Czekaj.
No, już mnie zabije.
Nie, dobrze jest wszystko.
Nie jest takie.
Tylko musisz ten... Nie, no dobrze jest. Ale mówię ci, Tomaszu, musisz ten czat na żywo włączyć, bo trochę chujnia z grzybnią jest, jak to się mówi.
Akira... Jakiś ten technik to już.
Co krzyczysz?
Ryza chyba.
Coś ty powiedział?
Co?
Ta Dorota chyba.
Ale nie mów imienia mojej tej na live. Okej?
Dobra, już nie powiem więcej imienia twojej macochy.
Okay? Pani Barbara, ogólnie. Pan Piotr.
Tam rozumiesz, że mam 5G 280M? Chciałbyś tyle zobaczyć na oczy?
Ja bym chciał...
Widziałeś kiedyś na te
Ja bym chciał się bliskiej.
Widziałeś kiedyś kam lepiej na te zaropiałe oczy?
Chciałem, albo teraz?
Grajmy w grę walenie na Sagan Kamza.
Będzie się czat włącza. Czat może.
To może powiedzieć. Akira chciał ci zadać pytanie.